Przegląd sukienek z Mango. Piękna, asymetryczna sukienka z marszczeniem na boku. Ona jest z lyocelu. Będzie świetna zarówno do szpilek, tak jak ma modelka, ale również do baleryn i wszelkich płaskich butów. Druga moja propozycja to taka króciutka sukienka zapinana na guziki. Jest tu napisane, że jest to kolor truskawkowy, więc bardzo ładny odcień czerwieni. Ona jest bawełniana. Piękna sukienka lniana z paskiem, dekolt w literę V. W ogóle te klapeczki wężowe są świetne, widziałam je dzisiaj na żywo oraz ta torebka pleciona też jest mega. Kolejna propozycja to znowu sukienka asymetryczna, tylko teraz taki ciekawy wzór. Następna sukienka to sukienka w moim ostatnio ulubionym kolorze, czyli brązowym. Jest lniana, zobacz, ma piękny dekolt, rozcięcie z przodu. I na koniec bardzo klasyczna sukienka z paskiem, kopyrtowy dekolt, gumeczki w rękawach, dzięki czemu robią się takie delikatne pufki. Ona jest bawełniana, świetna do pracy.